Hej widzowie, witam was na nowym filmie na kanale. Na tym filmie poruszymy sobie temat suwenirów Dusta 2, czyli temat, który powinien być poruszony przeze mnie wcześniej, ale uznałem, że nie chcę się za niego brać na szybko, bo, znaczy w sensie mogłem, ale uznawałem po prostu, że bałem się wypowiadać swoje zdanie. O, w ten sposób, bo nie wiedziałem, czy aby na pewno moje zdanie jest jakkolwiek prawdziwe. Teraz jestem o 10% dalej, żeby uważać, że moje zdanie jest prawdziwe. Dlatego zdecydowałem się na to, żeby to opowiedzieć. Od razu mówię, że to jest tylko moja opinia. Wy róbcie, co chcecie. Ja wiem, że wy będziecie pewnie w większości myśleli na odwrót do mnie. Mnie to nie boli. <laughs> Po prostu róbcie, co uważacie za słuszne. Od razu mówiąc. Błędy moje. To jest bardzo ważne. Założyłem, że taka zmiana mapy w ogóle nic nie zmieni w suwenirach. No i się myliłem. Taka zmiana mapy zmienia bardzo dużo w suwenirach. I proszę bardzo, i chwała tym, którzy to przewidzieli, chwała tym, którzy w to zainwestowali. Akurat może nie w tę mapę, bo w tę mapę, z tego co wiem, nie za dużo osób inwestowało, ale ja nic nie wiem ogólnie. I powiedzmy sobie, że mało się tym tematem suwenirów i tak dalej obracam, także to nie wiem, kto zainwestował, kto nie zainwestował, kto miał, kto nie miał. No. Także ten temat jest mi obcy. Ale pamiętajcie o jednej rzeczy. Za tydzień ludzie, którzy odbierali te żetony, będą mieli bardzo, ale to bardzo dużo suwenirów z Rio. No, bardzo dużo. I zauważcie, że za chwilę dosłownie, to się dzieje za chwilę. Strasznie dużo suwenirów wleci na rynek, ponieważ ludziom się po prostu skończy trade ban, bo jeżeli coś kosztuje 14 zł i da się to sprzedać za 30 zł, ja już pokazywałem taki przykład, naklejki ho ho ho. To samo, ja to opiszę w krótkich słowach, jak się to wydarzyło. Mieliśmy euforię totalną, gdzie ludzie nie wiadomo po jaką cholerę, ale jednak wykupywali tę naklejkę za nie wiadomo jakie ceny. I potem jak było coś takiego, ja tak w sumie po prostu dla pokazu zrobiłem ten film, że o, patrzcie, XD. No nie? Coś takiego jest. I to, że to spadnie za tydzień, to było niemalże wiadomo. Ja to mówiłem zresztą na tamtym filmie. Ale <clears throat> no, mamy i po tygodniu od tej sytuacji ludzie, którzy nakupili tego, zaczynają to sprzedawać taniej, niżeli to kupili, dlatego tylko, żeby się tego pozbyć. I mamy potem, no tak naprawdę zjazd poniżej ceny, która jest stała, także no widzicie, pierwszy w ogóle od nie wiadomo jak dawna, bo po prostu się ludzie tak napalili na to i no i mamy takie coś.
No i ogólnie wydaje mi się, że to dosyć mocno pokazuje sytuację suwenirów. W sensie sądzę, że będzie ogólnie dosyć podobnie. Za tydzień po prostu ludzie tego tak nakupią, w sensie będą tyle tego mieli, odblokuje się tak dużo tych suwenirów, że po prostu rynek znowu tego nie wytrzyma i będą ogromne spadki na tym przedmiocie. To ja nie mówię, to nie są prorocze słowa, to jest tylko i wyłącznie moja opinia, że no tak jakby jeżeli wszyscy widzą, że jak pieniądze, żeby pieniądze, powiedzmy sobie w ten sposób, jeżeli wszyscy widzą jak pieniądze, żeby pieniądze, to każdy chce pieniądze, żeby pieniądze i potem się zacznie nagłe, masowe wyprzedawanie tych przedmiotów. I to na taką masową skalę, o której w ogóle, no wiecie, no jeżeli da się dołożyć tych suwenirów nieskończoną ilość, to, ale nie będzie na nie nieskończonego popytu, bo każdy se, jeżeli chce mieć suweniry, może je dołożyć w ten sposób. No, więc to nie ma ogólnie jakiegoś większego sensu, żeby te suweniry, wiecie, gdzieś tam teraz na krótkoterminówkę obracać, no bo to raczej się wywali. Taka jest moja opinia. Jeszcze raz mówię. No. A teraz od drugiej strony. Long term. <sighs> Long term. I z long termem jest trochę inaczej i trochę tak samo. Powinno się napisać chyba tak. O. Z long termem jest właśnie tak, jak mówię. Jakie są różnice w tym long termie? W ogóle zauważcie, jak daleko wystrzeliła cena z Katowic. No to są akurat ciekawe rzeczy. Ja bym powiedział tak. Myślę, że w long termie, ja nie wiem, czy to. No i tak, moja opinia. W long termie te rzeczy mogą albo mieć bardzo duży hype na siebie, tak jakby stały, przez co będą rosnąć, albo będą po prostu, albo się za chwilę wyczerpie, będzie dołek i potem po jakimś tam czasie znowu one zaczną sobie rosnąć. Tak może być. Ja nie obstawiam niczego. Gdybym miał long-termować jakiekolwiek z tych suwenirów, to bym wolał long-termować na przykład Katowice, Starladder, Berlin i tak dalej, bo są one bardziej odległe i nie jest ich aż tak dużo jak teraz właśnie istniejącego Rio. Także wolałbym raczej, gdybym miał wybierać, long-termować te, no tym bardziej, że widać, że poprzednie akurat dosyć mocno oddały, ale też mamy nową formułę. Jednak no widać te różnice w cenach, nie? Jest to po prostu w cudzysłowie bezpieczniejsze. To ja nie wiem, jak się zachowa Rio, bo nie wiem, jak się zachowa Antwerp. Antwerp to może jeszcze, może Antwerp też jest takim dobrym wyborem, ale ja bym tego nie long-termował, po prostu. Powiedzmy sobie w ten sposób. Jakby to ugryźć.
Jeżeli mam wybierać wśród x long termów, które mogę podjąć, jednym z nich będzie, nie wiem, naklejka Entropiq, jedną z nich będą skrzynki po spadkach na operacji, innymi z nich będą inne rodzaje naklejek, na przykład z eventów, takie jak chociażby tier 6, inną będą, no nie wiem, dajmy blisko, Liquid Fire, inną z nich będą patche ze Sztokholmu. To suweniry Dusta 2 w tej ogólnie zbieraninie są na samym dole. To ja ogólnie tak uważam. Czy jest to słabe long term? Nie mówię nie, nie mówię tak. Powiedzmy, mam za mało wiedzy, żeby to ocenić, ok? Ale sądzę, że wśród wszystkich możliwych opcji jest to jedna z najmniej przewidywalnych. Więc pewnie niesie za sobą największe ryzyko i największą możliwość zarobku. Dla mnie logika mówi następująco. W sensie to moja logika, moja dziurawa logika, ok? Dla mnie logika mówi tak. Dalej można odbierać te suweniry. Te suweniry są takie same jak te, te i te. Więc, kiedy ktoś będzie chciał otworzyć se suwenira, to nie potrzebuje otwierać tego, tego, tego czy tego. Znaczy, konkretnego. Znaczy, może po prostu otworzyć najtańszy. A skoro najtańszego da się dobrać wuj, to znaczy, że najdroższy nie będzie miał na siebie bardzo mocnego popytu. To moja logika. Pewnie dziurawa. No ale zobaczymy. To na tyle w sumie. Nie wiem, czy coś rozświetlił ten film. Ale zrobiłem nowy film na Spelaci Ozim. I tak kurna nikt tego nie kupi, jest? Nie no, jedna osoba kupi. Pozdrawiam.